Trudna jest ta mowa. Któż jej może słuchać? W taki sposób dzisiaj w Ewangelii swoją wątpliwość wyrażają wobec słów Chrystusa Jego uczniowie. Nauka o prawdziwym pokarmie i napoju, jaki chce nam dać Chrystus, którym sam chce dla nas się stać, nie mieści się w ich sposobie pojmowania jakiegoś porządku świata. Może i nam przychodzić czasem podobna myśl. Możemy przeczuwać, że jest to zbyt trudne, aby przyjąć w całej konsekwencji ten wybór Jezusa. Wolelibyśmy raczej Mesjasza, który jest wojownikiem, królem, który jest magiem potrafiącym zmienić jednym poruszeniem różdżki świat na lepsze. Ale nigdy chlebem. To w jakiś sposób nie mieści się w naszym porządku rzeczy. Może dlatego tak trudno jest nam przyjąć tę prawdę, bo przeczuwamy konsekwencje, jakie dla nas może ona nieść. Bo skoro nasz Pan, nasz Mistrz jest chlebem, to jego uczniowie nie mogą być ponad swojego nauczyciela. Dlatego, kiedy stajemy wobec tej tajemnicy, niezwykle aktualnym stają się dzisiaj słowa zawołania Jozuego: rozstrzygnijcie dziś, komu chcecie służyć. Przyjęcie Jezusa jako pokarmu i napoju określa nas, Jego uczniów, w postawie ofiary i daru dla drugiego. Może nas gorszyć uniżenie Jezusa, który będąc Bogiem w naszym mniemaniu powinien objawić swój majestat w całej Jego wielkości, wielkości, która będzie budzić jakiś respekt i szacunek. Ofiarowując się jako prawdziwy pokarm i napój, Jezus jednoznacznie ukazuje nam bardzo konkretny przykład. Jesteśmy wezwani do tego, aby stać się chlebem na wzór naszego Mistrza. Nie jest to łatwe. Czy jestem naprawdę na to gotowy? Ofiarować się tak, aby każdy spotkany człowiek mógł zaczerpnąć niejako ze mnie, z moich zdolności i talentów, mógł zaspokoić swój głód miłości.
Miłować podobnie jak Jezus umiłował swój Kościół, to zadanie, jakie staje przed każdym z nas, bez wyjątku. Jako przykład w dzisiejszej liturgii słowa realizowania tego wezwania są ukazane relacje małżeńskie. Święty Paweł powie: mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie. Ta nieprawdopodobna lekcja ofiarowania, jaką wciąż przypomina nam Jezus w każdej Eucharystii, może być przez nas zlekceważona. Można pozostać biernym i powierzchownym obserwatorem, którego nie zmieniają te niezwykłe słowa i przykład, a nade wszystko łaska, jaką Jezus nam ofiarowuje. Wielu jest takich, którzy są skłonni zgodzić się na uczestnictwo w Eucharystii, jeśli nie będzie to wymagało poświęcenia. A przecież droga miłości, którą ukazuje Ewangelia, to droga odpowiedzialności, która nieuchronnie jest związana z ofiarą i poświęceniem, jaką jesteśmy gotowi podjąć dla drugiego. Tego, który jest nam zadany przez Boga, który każdego dnia staje się niejako wezwaniem do tego, byśmy byli dobrzy jak chleb.